Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd łodzią na pustkowie osobno. Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce to jest pustkowiem i pora już późna, każ więc rozejść się tłumom. Niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wydajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy tu nic prócz 5 chlebów i 2 ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie, następnie wziąwszy 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom. Uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a z tego, co pozostało, zebrano 12 pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia, drogie siostry, witam Was wszystkich serdecznie i pozdrawiam ze świątyni, która jest naszym domem i do której jesteśmy zaproszeni na ucztę, żeby się nakarmić. Wydaje mi się, że te wszystkie czytania dzisiejszej liturgii można streścić w tym jednym zdaniu, kluczu, misterium chleba. Pierwsze czytanie jest przymówką dla nas, że wydajemy pieniądze na to, co nie jest chlebem, co nas nie może nasycić. Tak jest czy nie? Pieniądze wydawane na to, co nie nasyca, co jest może na moją dumę, jak piękny samochód, który kupuję, który może być dla mnie przecież i biletem wstępu do nieba, jeżeli ulegnę wypadkowi, a jestem w stanie łaski uświęcającej. To może być też ten chleb, który jest dla naszej przyjemności, wyjazd na wczasy, dla zdrowia, ale i dla przyjemności. Ale czy to mnie nasyca? Bo jest w człowieku jakaś przestrzeń wielkiego głodu. Tak, najpierw głód fizyczny. Dobrze, żebyśmy my się poczuli cząstką tej wielkiej rzeszy, która otacza Jezusa. To było, jak w zakończeniu Ewangelii czytamy, około 5000 samych mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci, czyli w sumie około 10 000 ludzi głodnych, którzy tam na pustkowiu nie mieli wiktuałów ze sobą, trwali przy Chrystusie, bo oni rozumieli, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale Słowem Bożym, które z ust Bożych pochodzi. I dlatego byli przy Jezusie, trwali przy Nim. Ale ta rzesza była fizycznie głodna.
Jezus to zauważył. A dobrze byłoby, żebyśmy my, słuchacze Słowa Bożego, poczuli się cząstką tej głodnej rzeszy. Tych 10 tysięcy ludzi głodnych. 2 dni temu słuchałem Radia Watykańskiego i ze zdumieniem, ja, stary człowiek, usłyszałem, że głodujących na świecie jest około 820 milionów. To jest sprawa głodu fizycznego. To jest sprawa naszej odpowiedzialności za to, że ludzie są głodni. Bezpośredniej czy pośredniej odpowiedzialności. Bo może być i taka odpowiedzialność, która jest przeciwieństwem dzisiejszej Ewangelii, bo po cudownym rozmnożeniu chleba przecież apostołowie zbierali ułomki, zbierali niedojadki, zbierali okruszyny i zebrali, jak Ewangelia mówi, 12 pełnych koszy ułomków. A my w świecie, gdzie tyle milionów ludzi umiera nieraz z głodu, nie dbamy o to, żeby żywność się nie zmarnowała. To są ogromne tony żywności, które my, katolicki naród, kupujemy w marketach, w sklepach, a potem wyrzucamy. Zwłaszcza wobec świąt to jest takie niesamowite misterium tego zmarnowanego chleba, tej zmarnowanej żywności, bo ktoś nie pomyślał, że tylu jest głodnych, że tyle jest domów dziecka, żeby z tym coś zrobić. A po pierwsze, opanować w sobie tę pazerność, że ja muszę mieć pełną lodówkę, że ja muszę mieć to i jeszcze tamto, a potem okazuje się, że z tego nie skorzystałem w tamtym roku, niczego się nie nauczyłem w tym roku i tak dalej. Idzie to wszystko w nasze życie. Poczuć się częścią tego świata głodnego. Moje wrażenie i takie przeżycie z wakacji, byłem na Roztoczu, ostatnie 3 dni przyjechał współbrat kapłan, żeby mnie z powrotem zawieźć tutaj do Grodziska, bo już trudno mi takie duże trasy samochodem pokonywać. No i na te 3 dni, to była inicjatywa jego kochanej mamy, przywiózł tyle jedzenia, że tego by pół wojska nie zjadł przez te 3 dni. Między innymi była cała szarlotka, cała brytwanka, a nas tylko 2. Cośmy my mieli za kłopot, żeby to się nie zmarnowało, a te słoiki, a te wędliny, a to wszystko. No cały Caritas żeśmy otworzyli tam na tej wiosce. I tak sobie pomyślałem, jakie mądre jest to polskie przysłowie, że od przybytku głowa boli.
I pomyślałem sobie, że gorszy jest przybytek za dużo niż niedostatek. Bo jak jest niedostatek, to zaczynamy myśleć, główkować, co zrobić, żeby się najeść, co zrobić, żeby wykarmić rodzinę, co zrobić, żeby był chleb, co zrobić. Tak w czasie powstania zastanawiali się, co zrobić. Kartofli już nie było, ale mąka jeszcze była i tym się obdarzali. Jesteśmy odpowiedzialni za głód świata. My, chrześcijanie, w szczególny sposób. Jesteśmy odpowiedzialni za każdą zmarnowaną żywność, która z naszego powodu wędruje nie tam, gdzie powinna. Wy dajcie im jeść. No ale to nie sprawa tylko fizycznego głodu, który jest przeraźliwy, który zwłaszcza w odniesieniu do dzieci jest czymś przerażającym. Głodne dziecko, któremu matka nie może dać, bo nie ma mleka, kawałka chleba. To sprawa równie wielka, równie ważna, równie bolesna głodu duchowego. Poczujmy się częścią tego świata, który jest głodny, głodny prawdy, bo kłamstwo nie nasyci człowieka. Pięknie podane, pięknie opakowane, reklamowane, ono nie nasyci. Poczujmy się częścią tej ludzkości, która jest głodna życzliwości, miłości, zainteresowania. Poczujmy się częścią tej ludzkości, która jest głodna sensu życia, szczęścia. No i w tej eschatologicznej aurze koronawirusa głodna jest życia wiecznego, bo mamy świadomość, jak jesteśmy słabi, jak jesteśmy zagrożeni. Jeden malusieńki, niewidzialny wirus może unicestwić i unicestwia wielu, wielu ludzi. Głodni życia wiecznego. Poczujmy się częścią tego świata i nie oszukujmy się, że jest w nas taki głód. Niech on da o sobie znać. Jestem głodny, potrzeba mi tego, oczekuję. Oczekuję od innych ludzi, ale ktoś ode mnie oczekuje. A tym, który nas nigdy nie zawodzi w naszych głodach, w naszych oczekiwaniach, jest Pan Bóg i to On właśnie staje dzisiaj przed nami w osobie Jezusa Chrystusa, jako ten, który lituje się nad głodnymi ludźmi i rozmnaża chleb. 5 chlebów wystarczyło, 2 ryby, bo człowiek musi dać wkład jakiś. Człowiek musi coś zrobić. Nie liczyć tylko na Cud. Wy dajcie im jeść, wy macie jakąś inicjatywę, wy jakieś podejmijcie działania. A jeżeli to będzie, to Bóg przychodzi i sprawia, że rozmnaża się. Rozmnaża się chleb. Są tacy sceptycy, którzy mówią, to są bajki, jaki chleb się rozmnaża. Ale ci sceptycy są mało obserwującymi ludźmi. Wystarczy się przejść przez pola. W czasie przedżniwnym, czy nawet w czasie żniwa, kiedy jeszcze te łany tam gdzieś niedokoszone, i zobaczyć, że ten cud dzisiaj opisany w Ewangelii w innym wymiarze spełnia się na naszych oczach. Rozmnożenie chleba. Zasiane ileś tam ziaren, a tu tyle kłosów. Ja kiedyś się podjąłem policzenia ziarenek w małej makówce, to mnie ciekawiło, a naprawdę to ile tam jest tych ziarenek? No, parę godzin mi to zajęło, pensetką eliminowałem tak po dziesiątku, po setce potem, około 3000 ziarenek. Z jednego ziarenka na naszych oczach rozmnożenie żywności, rozmnożenie chleba. Ale Bóg daje człowiekowi rozum, żeby umiał wyprodukować żywność i żeby zadbał o potrzeby innych. I to w mądry sposób. Bo jest takie zaradzanie potrzebom doczesnym, że daje się człowiekowi rybę i on ciągle po tę rybę przychodzi. A już misjonarze pomyśleli, to z misji ta myśl, a może mu dać wędkę? Niech sobie złapie ryby, których sporo jest gdzieś w rzekach, zwłaszcza tam na terenach misyjnych. A może tak? Bo inaczej będzie bez przerwy przychodził. Ja mu będę dawał rybę, dać mu wędkę, dać maszynę do szycia. A może kobieta zapobiegliwie będzie mogła pracować i przerabiać różne sukienki i spodnie i w ten sposób będzie miała źródło utrzymania. Bóg dał człowiekowi rozum, żeby pracował, żeby zapobiegliwie troszczył się i z tej ziemi, z dóbr tej ziemi wypracował chleb dla siebie i nie tylko dla siebie. Bo taki chleb, który jest tylko dla siebie, to on może stać się kamieniem.
To ma być chleb dzielony w miłości, z troską o innych wypracowywany. Taki chleb znamy z domu rodzinnego. Ojciec, matka pracowali, żebyśmy nie byli głodni, żeby te pisklęta, które Bóg im dał, wykarmić, tak jak ptaki. Ileż one kursów robią, żeby wykarmić swoje głodne pisklęta. Chleb dzielony, chleb, który nieraz samemu się odejmuje od ust, żeby inny miał, żeby inny mógł żyć. Rosyjski film opowiada o czasach wojny. Matka taka podekscytowana, czasy powojenne i w domu przygotowania, bo przyjedzie człowiek. A kto to jest ten człowiek, pyta się córka. Dorastająca córka, trochę zdegustowana, że jakiś intruz tu będzie. To jest człowiek, który dał mi kawałek chleba. Ona tym bardziej nie rozumie. Jak to kawałek chleba? I matka jej opowiada sytuację. Film to ukazuje, jest wojna. Ta właśnie kobieta stoi w bramie jakiegoś domu, zziębnięta, zgłodniała i wtedy soldat wszedł. Jakoś się zorientował chyba, że ona jest bliska śmierci. Sięgnął za pazuchę, ułamał kawałek chleba i dał jej ten chleb. I ona teraz poznała, odnalazła tego człowieka i chce mu się odwdzięczyć za kawałek chleba, który uratował jej życie. To Bóg staje wobec nas jako ten, który zna nasze potrzeby, zna nasze głody, zna zagrożenie. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Chrystus jest tym chlebem i On jest dla życia świata. I On się nam daje, żebyśmy nie byli głodni. I najedli się wszyscy do syta. Tak pisze Ewangelia. Jeżeli się mamy utożsamiać z tą rzeszą, która ciśnie się do Chrystusa i karmi się nie tylko tym chlebem, który dają apostołowie cudownie pomnożonym, ale jeżeli się mamy nakarmić tym chlebem, którym jest sam Jezus Chrystus, to patrzmy, żebyśmy nie odeszli głodni. Wracamy do kościołów. Wracamy do Eucharystii przeżywanej na żywo, nie online. Bo tam się nie nakarmimy. Słowo Boże do nas dociera, to już dużo, a Słowo Boże jest słowem życia, jest pokarmem duchowym. Ale ten chleb eucharystyczny, którego zapowiedzią jest cud rozmnożenia chleba, ten chleb eucharystyczny jest na zgromadzeniu liturgicznym w czasie mszy świętej. I my dzisiaj mamy szansę Jesteśmy zaproszeni, przyjdźcie, przyjdźcie, weźcie. To jest chleb zdrowia, to jest chleb życia, to jest chleb, który będzie prostował wasze życie, to jest chleb, który odpowie na wszystkie wasze pragnienia. To jest chleb, który daje życie wieczne, chleb nieśmiertelności. Mamy to do dyspozycji, żebyśmy nie odeszli głodni, biedni. Ale nie tylko sami mamy się nakarmić, ale także pomyśleć o innych. Zanieść w sobie ten chleb Słowa Bożego, ten chleb eucharystyczny w swoim sercu do tych ludzi i przez miłość, żeby się to objawiło, że jest w nas coś więcej niż tylko fizyczna strona, doczesna. Wy jesteście listem Bożym pisanym na waszym sercu, mówi święty Paweł o nas. To w nas się dokonuje chleb Słowa Bożego i w nas jest obecny chleb miłości za życie świata, po to, żebyśmy się nim dzielili w wielkim braterstwie, w zrozumieniu, w jakiejś jedności wszystkich dzieci Bożych. Wielkie misterium chleba. Odczytajmy je jak najgorliwiej, jak najmądrzej, jak najpełniej, żebyśmy w to misterium wchodząc nakarmili się i nie tylko prosili: Panie, daj nam zawsze tego chleba, ale tym chlebem się karmili, a zwłaszcza jak się karmi Najświętszą Eucharystią, która jest pokarmem na życie wieczne, chlebem nieśmiertelności. Ten Jezus jest ciągle z nami i nic nam nie zagraża. On nas prowadzi do nieba, Jemu się powierzamy i Jemu się oddajemy z ufnością, wiedząc, że Jemu na nas zależy. Amen.